Budzi księcy. Obudzi twoją duszę codziennie. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec Wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarę dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Raz, jeden, dwa, dzień dobry z siewcą, poniedziałek. Wielkopostny przed nami i kolejne Słowo Boże, które ma nas prowadzić w tym dniu. Bądźcie miłosierni, jak ojciec wasz jest miłosierny. Nieraz patrzymy na czas Wielkiego Postu zbytnio przeakcentowując ten wymiar takiego i umartwienia, i, i postu jako takiego. Tymczasem Chodzi przede wszystkim o to, żeby ten czas Wielkiego Postu był czasem przygotowania do świąt paschalnych. W tym tygodniu będziemy przeżywali pierwszy piątek miesiąca, czyli ten czas, w którym w sposób szczególny. Rozważamy to, co się dokonało w Wielki Piątek, później pierwsza sobota, poprzedzone wydarzeniami wielkoczwartkowymi, jeszcze wcześniej i niedziela, czyli Dzień Zmartwychwstania Pańskiego. Chcielibyśmy tak popatrzeć na ten czas, który przeżywamy, że my ciągle jesteśmy. Powołani do życia paschalnego, czyli do, do życia w takim przejściu, przejściu ze śmierci do życia, z ciemności do światła, z nienawiści do miłości, z obojętności do zaangażowania. Chcielibyśmy prosić dziś Ducha Świętego o to, byśmy potrafili razem z Chrystusem, który zwyciężył grzech, śmierć i szatana, jest tym, który przeprowadza nas i, i chce takiego paschalnego życia dla nas. Zaplanujmy czas na adorację, na porządny rachunek sumienia, na spowiedź świętą, a przede wszystkim na jak najczęstszy udział w Komunii Świętej, w Eucharystii, w tej uczcie miłości, w której Jezus Chrystus karmi nas i wciąż chce nas przeprowadzać z grzechu do łaski, do pełni życia, pełni radości, do pełni miłosierdzia. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec Wasz jest miłosierny. Żyj, rośnij.